Dzień dobry, zapraszam na serwis informacyjny miasta Katowice. Zobaczmy skrót wydarzeń. Otwarte spotkanie dotyczące Doliny Kłodnicy.
Potrzeba konsultacji, żeby to z mieszkańcami, mówiąc kolokwialnie, przegadać, żeby dojść do jakiegoś porozumienia.
Prace Integracyjnej Terapeutycznej Pracowni Twórczej dla Dorosłych.
W różnych zawodach pracują, mają różne, różne wykształcenie.
Międzyplanetarne Targi Ślubne.
Jest wszystko. Dla nas bomba.
Puchar Silesia.
Po prostu czołówka krajowa.
Urząd Miasta Katowice od początku tego roku prowadzi konsultacje społeczne w sprawie ciągu spacerowo-wypoczynkowego wzdłuż rzeki Kłodnicy na odcinku od ulicy Kościuszki do ulicy Hetmańskiej. piątego lutego katowicki magistrat zorganizował otwarte spotkanie w tej sprawie dla mieszkańców dzielnic Ligota i Brynów w Zespole Szkół Zawodowych Specjalnych numer sześć.
W zeszłym roku do Urzędu Miasta Katowice wpłynął wniosek podpisany przez dużą grupę mieszkańców, którzy chcieli zrealizować inwestycje, czyli zagospodarować brzegi Kłodnicy. No i w odpowiedzi na tą potrzebę Urząd Miasta zdecydował się zorganizować właśnie konsultacje społeczne, tak aby zbadać potrzeby mieszkańców w tym zakresie.
Chcemy z mieszkańcami porozmawiać o tym, jakie problemy widzą związane z tą doliną, kto z niej korzysta, jak do tej doliny wchodzi, czy wyobraża sobie jakiekolwiek zmiany, czy nie. Jest to ważne miejsce, ponieważ to jest taki zielony ciąg, który prowadzi wzdłuż wielu osiedli mieszkaniowych, wielorodzinnych i domów jednorodzinnych. Są też sprzeczne opinie dotyczące tego, czy ta dolina powinna być zagospodarowana, czy nie, czy powinien się pojawić tam ciąg pieszy, czy należy ograniczyć jego zakres. Stąd potrzeba konsultacji, żeby to z mieszkańcami, mówiąc kolokwialnie, przegadać, żeby dojść do jakiegoś porozumienia.
W ramach konsultacji, warsztatów i ogólnej dyskusji mieszkańcy tworzyli diagnozę społeczną dotyczącą terenów zielonych w miejscu ich zamieszkania, jak również samej Doliny Kłodnicy.
Pytania dotyczą tego, czym dolina jest w tym momencie. Nie jest to rozmowa o projekcie, tylko o problemach. Na razie chcemy te problemy zgromadzić, spisać i w oparciu o to dopiero przygotowywać jakieś pomysły koncepcyjne.
Po konsultacjach i warsztatach powstanie raport, który trafi do Urzędu Miasta.
Urząd Miasta w oparciu o ten raport, jeżeli oczywiście będzie on zawierał wskazanie przebudowy doliny czy zmiany zagospodarowania, będzie podstawą do prac projektowych, czyli będziemy wiedzieli, w jakim zakresie może w tej dolinie się coś pojawić, czy ten ciąg pieszo, pieszy i spacerowy ma sens, czy nie. Jeżeli tak, to w którym miejscu. Będzie można już wykonać po prostu projekt.
Zadanie będzie realizowane przez Zakład Zieleni Miejskiej, więc to, te wszystkie pomysły, które zostaną wypracowane tutaj podczas warsztatów, następnie zostaną przekute na koncepcję, którą już Zakład Zieleni Miejskiej będzie zlecał, zlecał podmiotowi zewnętrznemu.
Wkrótce odbędą się kolejne spotkania warsztaty, najbliższe już piętnastego lutego.
W Galerii Piątej Centrum Kultury Katowice można oglądać zbiorową wystawę grupy Twórcownia Forma T związanej z oddziałem integracyjno-biblioterapeutycznym Biblioteki Śląskiej. Twórcownia Forma T powstała w dwa tysiące piątym roku jako grupa artystyczna podczas wernisażu Mantykory w Galerii pod Sufitem Miejskiej Biblioteki Publicznej w Katowicach. Autorami wybranych prac są osoby dorosłe, w tym niepełnosprawne, uprawiające amatorską twórczość artystyczną.
W różnych zawodach pracują, mają różne, różne wykształcenie, niekiedy plastyczne, albo są w trakcie studiów, albo są po studiach. Też są tacy, którzy właśnie no nie, nie, nie mieli nic do czynienia z żadnymi jakimiś szkołami artystycznymi, plastycznymi. Są takimi, można powiedzieć, samorodnymi artystami, amatorami, jak się to kiedyś określało, prawda? Którzy odczuwają potrzebę wewnętrzną malowania i wypowiadania się w takiej formie jakby rys- poprzez rysunek, fotografię, malarstwo, a także i pisanie, bo grupa, którą stanowimy, to jest, zajmuje się nie tylko działaniami plastycznymi, ale także i literackimi.
Prace grupy wyróżniają się zastosowaniem szerokiej palety barw.
To, co tak naprawdę bardzo mocno przyciąga i skupia i uwagę, i wzrok, jest wykorzystanie pełnej palety barwnej właściwie na wszystkich obrazach. I jest w dziewięćdziesięciu procentach ta paleta barw jest szeroka od zimnych do ciepłych.
Wystawa grupowa jest dla początkujących twórców szansą do konfrontacji swoich prac z dziełami innych artystów.
Wystawy grupowe no, są takim, prawda, zdarzeniem różnych właśnie tutaj osobowości, różnych talentów, różnych zainteresowań, które właśnie no nie, tutaj członkowie grupy reprezentują, stanowią. No i, i jest to atrakcja taka też, tym bardziej, że jest to inne miejsce w stosunku do tego, w którym zwykle się pokazujemy, to znaczy w Centrum Kultury pierwszy raz mamy wystawę.
Wystawę można oglądać do trzynastego marca. Targi ślubne po raz kolejny przyciągnęły tłumy. Ponad dwieście pięćdziesiąt stoisk ślubno-weselnych na płycie głównej, antresolach oraz na placu honorowym. Pokazy mody, przegląd zespołów weselnych czy wystawa limuzyn ślubnych. Do katowickiego Spodka po raz dwunasty zawitały międzyplanetarne targi ślubne.
Mamy dość nietypowe atrakcje lodowe, weselne. Jako jedyni na obecną chwilę wykonujemy spektakularny pokaz rzeźbienia w lodzie na żywo, z pełną oprawą świetlną, nagłośnieniową, z pirotechniką sceniczną, z efektami dymnymi w czasie do trzynastu minut. W czasie do trzynastu minut powstaje gotowa rzeźba, na przykład łabądek, który później finalnie ustawiamy na sali. Jest ustawiony w specjalnej kuwecie z systemem odprowadzenia wody i cieszy oko do końca, do końca, do końca wesela, ale również bary lodowe, wszelkiego rodzaju konstrukcje przestrzenne, rzeźby funkcjonalne, no wszelkiego rodzaju atrakcje z lodu. No, na obecną chwilę ogranicza nas tylko wyobraźnia.
Promujemy nasz nowy produkt, którym chcemy zachęcić potencjalnych klientów. Jest to, proszę Państwa, wzięcie y, ślubu, jak również zorganizowanie wesela w naszej kopalni, która była tworzona w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku przez Guido Henkel von Donnersmarcka, a na poziomie trzysta dwadzieścia metrów można zorganizować wesele, biesiadę i dlatego znajdujemy się tutaj, żeby Państwa do tego zachęcić.
Bardzo duże zainteresowanie, jest to frajda, ponieważ jest to kabriolet. Jak jest ładna pogoda, no to tych młodych, państwa młodych widać, ludzie machają, no jest coś innego, inne przeżycie po prostu.
Jak co roku modne są księżniczki, natomiast e, coraz bardziej wchodzą w modę wąskie sukienki, przede wszystkim koronkowe. Ale czasami panie też wybierają bardzo duże, obszerne, nawet nie zwracając uwagi na wygodę.
Wydarzenie bardzo wysoko oceniają przyszli małżonkowie.
I się lokale promują i my możemy coś wybrać, nie musimy jeździć, tylko w jednym miejscu jest wszystko. Dla nas bomba.
Każda para odwiedzająca targi ślubne otrzymała specjalne wydawnictwo, które jest zarazem informatorem targowym, jak i poradnikiem dla osób planujących ślub i wesele. Na terenie katowickiego A W F-u zorganizowano czwartą edycję zawodów pływackich o Puchar Silesii. W zmaganiach zmierzyli się pływacy nie tylko ze śląskiej aglomeracji, ale również z całej Polski.
Zawodnicy przyjechali z pięćdziesięciu trzech klubów z całej Polski, ponieważ tutaj też pamiętam o tej rywalizacji Polska kontra, kontra Silesia. Są to zawodnicy z reprezentacji Polski, których mogliśmy obserwować podczas Igrzysk Olimpijskich w Londynie, czy Mistrzostw Świata w Barcelonie, czy Mistrzostw Europy w Herning. Tacy jak właśnie zawodniczki Juvenii Wrocław, czyli Klaudia Naziębło, Alicja Tchórz, Dominika Sztandera. Zawodnicy nasi A Z S-u A W F-u Katowice, jak Tomasz Polewka, rekordzista Polski, Mikołaj Machnik, Michał Poprawa, Karol Zaczyński. No także to jest, można powiedzieć, że, że to jest po prostu czołówka krajowa.
Ta edycja okazała się rekordowa, jeśli chodzi o ilość uczestników. Tych zgłosiło się aż sześćset czternastu.
Takie właśnie zawody, tak jak w Katowicach, są super, super zorganizowane, bardzo, bardzo fajny, fajny motyw. Myślę, że właśnie taka, taka oprawa, cała ta otoczka to może przyciągać, przyciągać młodzież. I no ja jak najbardziej zachęcam. Już trenuję od dwunastu lat i to jest dla mnie naprawdę wspaniała przygoda.
W tym roku wystartowali również zawodnicy w nowej kategorii wiekowej.
Dodaliśmy jedną kategorię wiekową najmłodszą, czyli dziesięć lat i młodsi, potem jedenaście dwanaście, trzynaście czternaście, piętnaście szesnaście i ta kategoria Open, gdzie do wygrania są nagrody finansowe. sto pięćdziesiąt złotych za pierwsze miejsce, sto złotych za drugie i pięćdziesiąt złotych za trzecie. I jest też dodatkowa nagroda rektora A W F-u Katowice, pana profesora Adama Zająca, dla najlepszych zawodników. Po tysiąc złotych dla najlepszego zawodnika i, i dla zawodniczki.
Wcześniej startowałem w Tychach, w Radlinie, w Knurowie.
Na A W F-ie w Tychach i jeszcze raz w Knurowie. Super impreza na A W F-ie.
W kategorii Open najwięcej medali wywalczyli zawodnicy A Z S A W F Katowice. W pozostałych kategoriach na podium najczęściej byli Secret Gliwice, U K S Wodnik Siemianowice Śląsk oraz U K P Unia Oświęcim. Spójrzmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. Zapraszamy na ostatnie w sezonie zimowym dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym zawody na orientację z cyklu Katowice wieczorową porą. Wszystkich zakochanych zapraszamy na koncert walentynkowy w muzycznych objęciach. szesnastego lutego H C G K S Katowice podejmie J K H G K S Jastrzębie. To już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie com T V kropka p l oraz katowice T V kropka e u. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!